Dzień dobry, cześć kochani, słuchajcie, e, chciałem Wam dzisiaj troszeczkę opowiedzieć o kopaniu kryptowalut. Może nie o wszystkich, ale o takiej kryptowalucie, która nazywa się Pi. E, bardzo łatwo to zrobić, nie trzeba mieć e, drogiego sprzętu, dużej mocy obliczeniowej, wystarczy zwykły smartfon, czyli to, co trzymasz w tej chwili w ręce i już możesz zacząć zarabiać pieniążki. Oczywiście e, ile zarobimy, składa się na to wiele czynników, między innymi jak zbudujemy swoją grupę, ale można też to robić samemu i przez samemu, poświęcając na to pięć do dziesięciu minut dziennie, spokojnie przez trzy lata można zgromadzić tysiąc, tysiąc jednostek tej waluty, czyli tysiąc Pi. Na dzień dzisiejszy to jest dwa dolary sześćdziesiąt centów za jedną sztukę, także dwa tysiące dolarów można sobie odłożyć na wycieczkę w ciągu trzech lat, a może to być dużo więcej. Ja też bardzo sceptycznie do tego podchodziłem. Nie wierzyłem w to, bo zero inwestycji, nie trzeba żadnych pieniążków wpłacać. Poświęcamy odrobinę swojego czasu, budujemy sieć, a kryptowaluta pojawia się na naszym koncie i za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda. I spróbuj, bo dosłownie nie zapłacisz za to ani złotówki, czyli nic nie tracisz, a zyskać można na, naprawdę wiele. Więc jak to wygląda z tym Pi? Słuchajcie, pobieramy na swojego smartfona aplikację. Tą aplikację, ona jest na, do pobrania ze sklepu Google, czy, czy ze strony mm, kryptowaluty Pi. Najlepiej pobierać z polecającego linka, tym bardziej, że członkiem można zostać tylko z polecenia, więc tak czy siak trzeba, trzeba podać kod osoby polecającej. I zobaczcie, ja to zainstalowałem kilka godzin temu, mam jeden przecinek jedenaście, no jeden, jeden i troszkę tego Pi tak naprawdę. jeden Pi na dzień dzisiejszy to jest dwa dolary sześćdziesiąt centów, także zarobiłem dwa dolary nie robiąc dosłownie nic. Troszeczkę mi zajęło rozszyfrowanie tego wszystkiego. Trzeba było Trzeba było zweryfikować, zobaczcie tutaj, zweryfikować numer telefonu i zweryfikować adres e-mail. Dzięki temu no to jest na tyle e, fajne, że nie ma botów. To faktycznie musi być numer telefonu e, twój, e, z, które, z którego korzystasz. Wtedy jesteś członkiem sieci. Musisz być zaproszony przez osobę, która e, wysyła ci link lub masz e, dane tej osoby i możesz, po, możesz też, możesz też, słuchajcie, można też zapraszać inne osoby i budować dzięki temu swoją sieć. Tyle w skrócie. Jeszcze się tego uczę. Widziałem tylko na własne oczy, że ktoś przez trzy lata zgromadził tysiąc pi, także e, realnie można zarobić prawdziwe pieniążki, poświęcając na to dosłownie kilka minut, kilka minut dziennie. To można zrobić wieczorem, można zrobić rano podczas prasówki takiej w internecie. W opisie u mnie znajdziecie link, żeby sobie pobrać tę aplikację i życzę Wam powodzenia. Ja na pewno będę to zgłębiał, ten temat jeszcze bardziej. Na pewno pojawią się jakieś informacje więcej, także obserwujcie też mój kanał. Macie jakieś pytania co do kryptowalut, jak rozpocząć kopanie, jak zarabiać, no to piszcie do mnie w, koment- w komentarzu wiadomość lub na adres e-mail i, i chętnie podejmę taki temat lub bardzo chętnie Wam też pomogę.